Ale tu zielono. A jaka bujna roślinność. Oj, widzę, jest też plac zabaw. Ale Aneta, jakoś nie widzę tutaj żadnego samochodu.
Tak. Tak, bo dziedziniec tutaj jest wyniesiony, dlatego jest bezpiecznie, a samochody znajdują się w hali garażowej. Zieleń to jest domena tego osiedla. Duża liczba nasadzeń oraz system samonawadniania sprawia, że mieszka tu się naprawdę komfortowo.
Ten plac zabaw jest naprawdę spory. Widzę, że tutaj robi robotę. Naprawdę, gdybym była małym dzieckiem, chciałabym się tutaj pobawić.
Masz rację, myślę, że rodziny z dziećmi będą naprawdę zadowolone.
Imponujące są te belki. Super to wygląda.
Nowoczesna bryła, architektura.
No tak, osiedle na miarę czasów. Dzień dobry, witamy Państwa na osiedlu Platanowy Park, gdzie postaramy się troszeczkę przybliżyć Państwu to miejsce. To co, idziemy?
Idziemy, zapraszamy.
Platanowy Park to osiedle składające się z kilku etapów. Mamy tutaj etap zerowy, pierwszy, drugi i trzeci, na którym się znajdujemy, oddany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. A wśród budynków na tym etapie jest między innymi Dominanta, najwyższy piętnastopiętrowy budynek.
No i zabieramy teraz Państwa na ostatnie piętnaste piętro. Dojechałyśmy na piętnaste piętro.
Tak, i nie zapomnij o tym, że nasze budynki są obsługiwane przez windy na każdym poziomie, więc właściwie dojedziesz do swojej komórki lokatorskiej, na miejsce postojowe w hali garażowej, no i oczywiście do mieszkania. Zacznijmy od tego, że mieszkanie jest właściwie przygotowane na wejście Twojej ekipy remontowej. Masz tutaj osprzęt elektryczny, jest oświetlenie, na ścianie jest tynk, a sufit jest już jednokrotnie wyszpachlowany gładzią. A w kuchni i w łazience doprowadzono kanalizację i wodę w taki sposób, że to Ty już musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy wolisz wannę, czy prysznic. Czy zmywarkę wolisz mieć z prawej, czy z lewej strony zlewu.
A, a co z ogrzewaniem?
No, w naszej strefie klimatycznej bez grzejników mogłoby być trudno. My tutaj w każdym pomieszczeniu mamy grzejnik wyposażony w termogłowicę. W budynkach zainstalowano indywidualne stacje mieszkaniowe, dzięki czemu mieszkańcy oprócz niższych rachunków mogą samodzielnie decydować o tym, od kiedy włączyć grzejniki, a sterownik pozwoli dostosować temperaturę do ich wymagań i stylu życia.
No dobra, no to mamy już omówiony temat y, ogrzewania zimą, czyli mamy już ciepło zimą, a co kiedy latem jest mi za gorąco, Aneta?
No pamiętaj, że latem możesz korzystać z rolet y, sterowanych elektrycznie. Y, tymi roletami, jak i ogrzewaniem możesz też zdalnie sterować za pomocą aplikacji. Zobacz.
No dobra, i widzę, że masz tutaj sekcję moje urządzenia i są tutaj rolety i ogrzewanie.
Zobacz. W standardzie od dewelopera masz rolety i ogrzewanie, ale system też możesz rozbudować. Rolety, wybieramy pomieszczenie i zamykamy w całości. Proste?
Wiesz co, zauważyłam, że też fajną opcją jest to, że wychodząc czy wyjeżdżając możesz zamknąć wszystkie rolety jednocześnie. Petarda, nie musisz biegać po wszystkich oknach i tego robić, tylko zrobisz to jednym przyciskiem.
Z ogrzewaniem jest sterownik. Plus dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Wygodne?
Wygodne.
Super, nie?
Super. Jesteśmy na piętnastym piętrze, no musimy powiedzieć coś o największym atucie tego mieszkania, czyli tym widoku i balkonie. Opowiesz mi coś o balkonie?
No to chodź, idziemy na balkon. Zobacz, balkon jest wykończony. Są płytki, gniazdo elektryczne i oświetlenie.
No dobra, a ta puszka z tyłu, co to takiego?
To zasilenie dla klimatyzacji.
Super, czyli możemy latem regulować sobie temperaturę w mieszkaniu nie tylko dzięki roletom, ale możemy też zainstalować klimę.
Tak.
Wygodne.
To co? Wychodzimy?
Wychodzimy.
Każde mieszkanie na osiedlu jest wyposażone w wideodomofon. Zobacz. Dodatkowo osiedle jest też monitorowane.
No to super, czyli generalnie można poczuć się bezpiecznie.
A chyba pora na kawę.
Ja bym miała ochotę na coś pysznego. Może jakieś ciacho?
Nie ma problemu, wystarczy tylko zejść na dół. Drodzy Państwo, dziękujemy dzisiaj za uwagę. Po więcej szczegółów zapraszamy do biura sprzedaży.
Dziękujemy i zapraszamy.
Do widzenia.
Do widzenia.